Cześć, nazywam się Adam Probosz, a Ty oglądasz veloarttv. To będzie nasza rozmowa numer 1. Moim rozmówcą będzie dzisiaj Przemek Niemiec.
Witam, witam wszystkich.
Muszę to powiedzieć, były kolarz zawodowy, który zakończył karierę, ale dziś porozmawiamy sobie właśnie trochę o tym zakończeniu kariery, troszkę jeszcze powspominamy tego, co działo się na rowerze. Wspomnimy też przyjaciela Przemka Niemca, Michele Scarponiego, a na zakończenie Przemek poda Wam swój patent na co?
Na zjeżdżanie w dół.
Na zjeżdżanie. W górę się nie zjeżdża, Przemek. <laughs> Zapraszamy. Przemek, znamy się od wielu lat i to nie tylko na zasadzie zawodowej jako dziennikarz, kolarz, ale znamy się też prywatnie. Natomiast pierwszy raz rozmawiam z Tobą jako z byłym kolarzem. Zawsze byłeś zawodnikiem, czy to Mike, czy Lampre, czy teamemirates, a dzisiaj no niby do końca roku masz kontrakt, ale przestałeś być kolarzem.
No tak, znamy się kupę lat. Naprawdę ten czas biegnie niesamowicie szybko, ale no tak, jestem już byłym kolarzem, mogę to z czystym sumieniem powiedzieć, ale na razie dobrze mi z tym, nie narzekam jakoś na <clears throat> brak tej rozłąki z kolarstwem. W miarę wolnego czasu, w miarę pogody na rower dalej siadam, bo to jest moja pasja i pewno prędko się to nie zmieni. Ale no mówię, no coś, jakiś etap w moim życiu się zakończył, coś nowego się zaczyna i jestem na etapie jakby planowania pomału swojej dalszej przyszłości, ale chciałbym, żeby to dalej było coś związane z rowerami.
Ale kiedy rozmawialiśmy wcześniej na te słowa już nie będę kolarzem od stycznia, zrobiłeś takie uff. Czy to rzeczywiście jest tak? Czujesz tak?
Znaczy może to tak, ja mówię, jakby była możliwość, chęci mam, to jest tak, o, chęci dalej mam do ścigania, bo naprawdę bym się chciałbym, mam ochotę do trenowania, do wszystkich wyrzeczeń, które z tym się wiązały, ale powiem szczerze, te wyścigi już tak, w kolarstwie się tak bardzo zmieniły, że wyścigi już tak stały się bardziej jakby uciążliwe. I stwierdziłem, że to już chyba już jest ten moment dobry, żeby zejść ze sceny i teraz się przyglądać temu z boku, z drugiej strony jakby ekranu.
Jeden z kolarzy napisał niedawno, że dzisiejsze kolarstwo to jest czysty biznes. To znaczy co, wolałeś być kolarzem niż biznesmenem?
Znaczy tak na pewno, no ja absolutnie nie żałuję tego, że byłem kolarzem. Przeżyłem niesamowite momenty w swoim życiu, ale no kolarstwo się zmienia, no, jest coraz większa presja przede wszystkim na kolarzach wywierana, bo Bo teraz nie ma tak, jak już kiedyś była, że startujemy, no to spokojnie, tam później pod koniec wyścigu zobaczymy, jak będzie, tylko teraz jest, panowie od startu ten, ten i ten mają być gotowi do ucieczki, bo musi być kolarz w ucieczce, bo jest telewizja, jest reklama, która idzie na cały świat i to jest taki marketing jakby, prawda? Wszystko się wokół tego kręci i kolarze muszą być widoczni cały etap, nie tylko na mecie, ale mówię od startu.
Czy ta nowa rzeczywistość już do Ciebie dotarła? Czy jest jeszcze tak, że budzisz się czasem rano i zastanawiasz się, jaki wyścig, jaki trening trzeba zrobić, jaką pracę wykonać?
Na razie z tym nie mam problemu, bo mam tyle rzeczy do zrobienia w domu i wokół niego i staram się teraz właśnie nadrabiać wszystkie zaległości, których no nie byłem w stanie zrobić za kariery, jak się ścigałem na tym rowerze, bo wieczne jakieś zgrupowania, wyjazdy były. Także teraz mam ciężko w ogóle się wybrać na rower, jakbym chciał codziennie, bo nie ma takiej opcji po prostu. Jest tyle innych rzeczy do zrobienia, gdzie po prostu mają pierwszeństwo te rzeczy i na razie póki co nie odczuwam tej rozłąki z kolarstwem. Zobaczymy w przyszłym roku, jak to będzie, ale mówię, na razie pewno do końca roku tak będzie, że każdy dzień będzie zajęty i na tą nudę nie będę narzekał.
Czyli nie ma tak, że potrzebujesz kilku minut, żeby ustawić się w tej nowej rzeczywistości. Od razu w nią wpadłeś.
Tak, myślę, że poszedłem za ciosem. Przyjechałem, wróciłem z ostatniego wyścigu do domu, na drugi dzień już wiedziałem, co mam robić, także no nie było, do dnia dzisiejszego nie było takiego dnia, gdzie rano wstałem i chwyciłem się za głowę i mówię, kurczę, co ja mam dzisiaj robić? Zawsze coś jest do zrobienia i czy jak mówię, czy w domu, czy z dziećmi, czy wokół domu, czy gdzieś zajechać, coś pozałatwiać i także na chwilę obecną wygląda tak moje życie, że nadal jestem w tym ciągu jakby robienia czegoś. No nie siedzę przed kanapą, przed telewizorem i tylko cały czas coś robię.
Ile lat spędziłeś na rowerze?
Na rowerze odkąd zapisałem się do klubu 25.
I przez ten czas właściwie miałeś wszystko poukładane. Właściwie wszystko było ci, no jak się to mówi, pod nos podane. Znaczy miałeś plan treningów, miałeś plan wyścigów, miałeś kalendarz, wiedziałeś, co w którym momencie trzeba zrobić. No sam sobie musiałeś spakować walizkę, ale bilety też ci ktoś podawał, miałeś jedzenie, miałeś ciuchy. Tego wszystkiego nagle zabraknie. Jak myślisz, jak się w tym odnajdziesz?
No tak. <clears throat> Znaczy mówię, jedynie co tak przypuszczam, czego może mi brakować za jakiś czas, to właśnie tych wyjazdów, no bo przez te wszystkie lata byłem przygotowany, przyzwyczajony do tego, że walizka to się w domu nie odstawiałem gdzieś na bok, żeby ona stała jakiś czas, tylko cały czas była otwierana, zamykana, pakowana i cały czas był ten wyjazd, dom, lotnisko, lotnisko, dom. Ale mówię, no na razie jakoś daję rady bez tego, ale Być może tak być w przyszłości, że tych wyjazdów będzie brakować. No ale mówię, no mam też inne rzeczy do zrobienia i może jakoś postaram się ten czas zapełnić czymś innym. Są dzieciaki, jest wszystko, jest wokół, jest też życie prywatne przede wszystkim i mówię, chciałem teraz właśnie więcej czasu poświęcić dla dzieciaków, bo widziałem ich, no bywało tak, że bardzo rzadko i chcę po prostu teraz nadrobić te zaległości, ten czas, który nie mogłem poświęcić dla nich w latach poprzednich.
Ale to często jest tak, że kolarze, szczególnie jak mają małe dzieci w domu, mówią, że właściwie na wyścig jadą odpocząć.
No tak, ja tak mówię, <laughs> wiadomo, że śmiałem się przy tym, ale jechałem na wyścig się wyspać przede wszystkim. No bo jednak w domu tego spania nie ma tak dużo, jakby się chciało. Ale to też jest, potem człowiek wpada w jakiś rytm, ten rytuał i dla mnie obudzić się, wstać codziennie o 6 rano to nie jest problem, nawet jak pójdę spać o północy czy coś takiego. Bo mówię, dla mnie taki czas wolny to zaczyna się w ciągu dnia dopiero o 22, jak już wszystkie dzieciaki pójdą spać i jest w domu cisza, dopiero wtedy siadam przed telewizorem, oglądam sobie tam jakieś swoje ulubione programy, ponagrywane oczywiście, bo nie było czasu wcześniej ich oglądać. No i tak mówię, mam te 2 godziny do północy powiedzmy dla siebie, potem idę spać, no i często jest tak, że o 6 rano już jestem na nogach, no bo zaczyna się dzień, trzeba dzieciaki porozwozić do szkoły, do przedszkola i nie narzekam, można z tym żyć, także to mówię, tylko wszystko kwestia przyzwyczajenia.
A te ponagrywane programy to będą też wyścigi kolarskie, czy to sobie odpuścisz?
Też są jakieś tam wyścigi ponagrywane, ale powiem szczerze, w większości to są programy motoryzacyjne, bo jak wiecie, samochody to moja druga pasja, ale ostatnio właśnie przeglądałem całą listę nagranych programów i jakieś wyścigi, w których startowałem, oczywiście też są ponagrywane. Pewno przyjdzie czas, że do nich wrócę.
Ale będziesz teraz, po zakończeniu kariery, dalej oglądał? Będziesz siedział przed telewizorem, oglądał wyścigi, czy odpuścisz?
Myślę, że tak, bo to mówię, bo to jest moja pasja.
Czy teraz Roberta Kubica będziesz oglądał w Formule 1?
Też. Formułę 1 oglądałem cały czas, nawet jak Roberta w niej nie było, oglądałem praktycznie cały kalendarz, bo mówię, bo mnie to też bardzo interesuje, a wyścig będę dalej oglądał, no bo podoba mi się to po prostu, jak tylko będzie czas i będę miał możliwość, to albo na wyścig się przejadę w roli kibica, albo będę oglądał w telewizji. Także na pewno nie ma czegoś takiego, że jakiś wstręt do kolarstwa u mnie jest, czy coś, że nie mogę na to patrzeć, tylko cały czas to jest i pewno przez jakiś czas na pewno jeszcze będzie.
Mówiłeś mi kiedyś, że Beata czasami, kiedy jesteś już dłużej w domu, mówi: Przemek, wejdź, pojedź na jakiś wyścig, bo zaczyna cię nosić.
Teraz ci nie nosi? Nie narzeka Beata na to czasem?
Myślę, że na razie nie, no bo jest tyle rzeczy do zrobienia, tak jak mówiłem wcześniej, że na razie jestem jej potrzebny bardzo, żeby po prostu też ją wyręczyć w pewnych sytuacjach i na razie już od jakiegoś czasu jestem w tym domu dość długi czas i nie ma żadnych konfliktów z nami, dogadujemy się, także na razie jest dobrze, a co będzie w przyszłości, to zobaczymy, ale myślę, że będzie okej.
Ale powiem Ci, że to jest pewien ewenement, bo jak rozmawiam z zawodnikami, którzy zakończyli karierę, to najczęściej właściwie słyszy się, że dosyć mam tego wyjeżdżania. Pamiętam, jak Sylwek Szmyd mówił mi kiedyś, że dosyć ma tego otwierania i zamykania walizki, że właściwie to go męczy najbardziej. Nie jazda na rowerze, nie treningi, ale właśnie te ciągłe podróże, to ciągłe, tak jak mówię, pakowanie, rozpakowywanie, pakowanie, rozpakowywanie. A Ty mówisz, że do tego być może będziesz tęsknił.
Znaczy, no bo wiadomo, człowiek przyzwyczajony przez ostatnie prawie 20 lat, jak mieszkałem we Włoszech, no to tak moje życie wyglądało, że ja cały czas jeździłem tam i z powrotem. Coś z tymi walizkami jeszcze trochę pobędę, bo nie będzie takiego rozstania jakby definitywnego, tylko te wyjazdy myślę, że będą nadal, ale nie będą o wiele krótsze niż do tej pory.
Ile masz rowerów w swojej kolekcji?
W domu posiadam 12 rowerów i z 15-20 walizek. <laughs>
Będziesz kupował nowe rowery, czy nie? Czy na razie Ci wystarczy to, co masz?
Myślę, że nie, na razie wystarczy to, co mam. Każdy rower ma jakąś historię, także do każdego podchodzę z sentymentem i o każdym mogę coś ciekawego powiedzieć.
Któryś jest taki szczególny, do którego najchętniej wracasz? Czasem podejdziesz, gdzieś tam go dotkniesz albo popatrzysz chwilę na niego?
Znaczy na pewno rower, na którym wygrałem etap na Vuelcie i ten sam rower właśnie, na którym startowałem na Mistrzostwach Świata, gdzie wygrał Michał Kwiatkowski. Ten rower wisi na honorowym miejscu i do niego darzę jakby największy sentyment, prawda? Później mam rower, na którym osiągnąłem 6. miejsce na Giro Italia, także no, na nim akurat jeżdżę sobie czasami, bo lubię na nim jeździć. I tak jak mówię, no teraz ostatni rower Colnago też fajny rower i jego też darzę dużym sentymentem, no bo to jest ostatni rower w mojej zawodowej karierze, także
A pierwszy masz?
pierwszy mam replikę, zrobiłem sobie jakieś 2-3 lata temu, właśnie dzięki pomocy trenera Karkoszki. Pozbierał gdzieś tam stare części i złożyliśmy replikę mojego pierwszego roweru z 94 roku. No i wisi w domu na honorowym miejscu, także jest nietykalny i niech sobie wisi, prawda? Jest taki pomnik u mnie w domu na murze wisi.
Przeżyłeś kilka dramatycznych momentów w swojej karierze, przeżyłeś kilka bardzo poważnych kontuzji, ale myślę, że tym najbardziej takim traumatycznym momentem no to była śmierć twojego bliskiego przyjaciela, nie tylko lidera, ale zawsze, zawsze mówiłeś o Michele Scarponim jako o przyjacielu. To był wstrząs.
Tak, dla mnie to było niesamowite, nawet teraz jak rozmawiamy, to już mam gęsią skórkę, bo bardzo do tego tematu podchodzę. No jest wrażliwy, bo to jest coś naprawdę strata wielkiego przyjaciela. To była sytuacja taka, że ja wróciłem do domu połamany cały, bo się wróciłem na wyścigu w Chorwacji, miałem 7 złamań. Wróciłem do domu z wielkim bólem na całym ciele, bo tych złamań było sporo. No i na drugi dzień właśnie rano dochodzi do mnie wiadomość, że Michele nie żyje i no mówię, no przyjąłem to naprawdę, płakałem jak dziecko, powiem tak, płakałem jak dziecko w domu, bo z Michele przeżyłem niesamowite, niesamowite chwile, mogę powiedzieć, najpiękniejsze moje chwile w mojej karierze, bo 2 lata razem w Lampre jeździliśmy, byliśmy nie tylko kolegami klubowymi, ale i takimi przyjaciółmi, jeździliśmy razem sobie na zgrupowania, takie typowo wysokogórskie przed wielkimi turami, które sam Michele płacił, bo tam było nas tylko 3 albo 4 kolarzy, nikogo więcej, bez drużyny. Także z nim byłem związany tak nie tylko kolarsko, ale i poza i no mówię, no, był to dla mnie wielki dramat. Na pogrzebie nie mogłem być, no bo byłem cały połamany. W tym roku dopiero jak byłem przy okazji pobytu we Włoszech, pojechałem do jego żony, którą zresztą też bardzo dobrze znam. Odwiedziłem ją, odwiedziłem jego dzieciaków. Byłem w jego prywatnym domu i żona tam pokazała cały dom, wszystkie pokoje, cały dom prześwietliła mi, gdzie.
Czyli on żyje w tym domu ciągle.
Tak. W pokoju dzieci jest wielki plakat Michele, jak jedzie na rowerze. Nie wiem, może 3 metry na 2 metry, taki na całą ścianę i te dzieci normalnie się tam bawią i widzą Michele właśnie na plakacie, także on tam cały czas jest i jakoś sobie dają rady, no ale mówię, dla nas wszystkich, co z nim byliśmy związani, no to była wielka strata.
Ja pamiętam taki moment i myślę, że to też był jeden z takich chyba fajniejszych momentów w twojej karierze, jak spotkaliśmy się na Giro del Trentino, jak zacząłeś jeździć w Lampre, jak pracowałeś dla Michele, to był etap do Madonna di Campiglio bodajże. I był ten ostatni podjazd, kiedy ty doprowadziłeś Michele na pozycję, puściłeś korbę i później dojechałeś do mety i powiedziałeś mi wreszcie, wreszcie jestem wolny, mam swoje konkretne zadania.
Tak, co Michele wygrał. Tak. No.
To był ten moment, kiedy do World Touru wszedłeś.
Tak.
I to był też chyba jeden z takich najważniejszych momentów. Poczułeś się psychicznie wtedy zupełnie inaczej.
Tak, no bo ja swoje ambicje jakby z lat poprzednich odłożyłem na bok o zwycięstwie czy coś, tylko w mojej głowie było tylko i wyłącznie to, żeby pomagać Michele, bo takie zostały mi powierzone zadania przez ekipę i myślę, że z tego się wywiązałem w 100%.
Było właśnie to Trentino, które Michele wygrał, potem przyszło Giro i w latach kolejnych też dużo mu pomagałem i myślę, że z całej mojej pracy, którą wykonałem dla Michele, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że zrobiłem ją dobrze i absolutnie nie mam żadnych wyrzutów sumienia, czy coś poszło nie tak, że a jakbym mu nie pomagał, może coś bym dla siebie ugrał, ale to nie o to chodziło, bo ja byłem właśnie rozliczany za pomoc dla Michele i to starałem się robić jak najlepiej, jak potrafiłem.
Przemek, co dalej? Już wiesz? Czy czekasz teraz sobie spokojnie do końca roku? Jeszcze ta wypłata przychodzi do końca roku, jeszcze jesteś kolarzem, masz kontrakt. A co dalej już wiesz? Czy to się wszystko jeszcze na razie ustala, układa, szukasz tej swojej drogi?
Jestem na etapie takiego jakby, no, organizowania czegoś, bo wiadomo, jakieś zajęcie sobie muszę znaleźć, bo coś chcę dalej robić. Pomału po głowie już chodzą jakieś pomysły, tak jak mówiłem, no, chciałem w tym kolarstwie zostać, jeszcze nie wiem w jakiej roli, czy jaką funkcję pełnić, ale będę starał się właśnie robić tak, żeby mieć styczność z tym rowerem nadal. Żeby robić zupełnie coś innego, to jakoś nie bardzo mnie interesuje, tylko no, czekam teraz, rozmawiam z ludźmi i zobaczymy, co z tego wyniknie i tak mówię, no fajnie, bo też nie chcę zbyt długo iść w jakiś zastój, no bo ludzie zapominają potem szybko i nie chcę zostać zapomniany. Także chcę iść za ciosem i dalej w jakiejś innej funkcji coś dalej robić z tym rowerem.
Mam nadzieję, że ta nasza rozmowa też w tym pomoże, żebyś nie był zapomniany.
Fajnie by było. <laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, Przemek. Chcemy, żeby nasi goście dzielili się z Wami także swoimi doświadczeniami, swoimi patentami. Przemek, taki Twój patent zawodowca.
Przez 2 lata ścigałem się z Alessandro Petacchim w drużynie i któregoś dnia po jakimś górskim etapie, gdzie było dużo zjazdów, może miałem jakiś słabszy dzień i trochę mi nie szło na tych zjazdach. Taką radę mi dał Alessandro, on jako sprinter i na zjazdach też sobie dobrze radzi. Doradził mi, żeby na zjazdach starać się obciążać bardziej przednią oś roweru, że wtedy w zakręt można wejść szybciej i mniejsze ryzyko uślizgu jest do przedniego koła. No i co? Od tego dnia zacząłem stosować tą technikę i do dnia dzisiejszego ją stosuję i sprawdza się, także gdy ciało jest bardziej pochylone jakby nad tym przednim kole na zjazdach, no to wtedy ten rower się lepiej skręca i lepiej się prowadzi.
Rozmawialiśmy o Twoim patencie, ale inni kolarze też mają swoje patenty. Jak to jest z Manuelem Morim?
Tak, w ekipie UAE jest kolarz włoski Manuele Mori, mój dobry przyjaciel. On ma taki patent, że ma hamulce pozamieniane, po prostu prawa klamka hamuje przednie koło, nie tylnie. I raz miał taki właśnie przypadek, że jego rower padł na wyścigu, poprosił o zmianę roweru. Mechanik mu dał w pośpiechu, no, okazało się, że niestety to nie był jego rower zapasowy, tylko gdzieś podobny kogoś innego, w którym były normalne hamulce. No i po paru kilometrach skończyło się tym, że Manuele skończył na asfalcie, bo po prostu rower zahamował nie tak, jak on do tego oczekiwał. Zahamował normalnie, ale on do tego nie jest przyzwyczajony, także jego patent to jest właśnie pozamieniane są hamulce i z tym się ściga cały czas.
I nikt nie wie dlaczego.
Nikt nie wie dlaczego. Ciężko, ciężko wytłumaczyć.
Przemek Niemiec zawsze był bardzo odważny jako kolarz i też odważnie zgodził się być naszym pierwszym rozmówcą w veloarttv. Przemek, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że w kolejnych rozmowach będzie równie ciekawie. Goście będą na pewno interesujący, także dziękuję Wam za dziś i zapraszam do oglądania naszych kolejnych wywiadów na veloarttv.